Cześć, z tej strony Grzegorz Pilarski i zapraszam Was dzisiaj na lekcję numer 12, w której będę w dalszym ciągu kontynuował zagadnienia związane z geometrią, a konkretnie omówię dzisiaj kąty. Na pewno każdy z Was kojarzy ten temat. Kąty występują we wszelkiego rodzaju figurach, no i jest kilka takich specyficznych własności, które się wykorzystuje, aby dany kąt policzyć, ale to już pokażę w konkretnych przykładach. Dobra, wszystko działa, to zaczynam. Jeżeli chodzi o częstość występowania tego tematu, to jak widzicie, w ostatnich latach prawie zawsze występowało tego typu zagadnienie, więc no myślę, że warto się z nim bliżej zapoznać. Jakiegoś wstępu teoretycznego tutaj nie trzeba specjalnie dawać. Myślę, że najlepiej będzie, jeżeli przejdziemy sobie od razu do konkretnych przykładów. Dobra, czyli tak, mamy tutaj zadanie pierwsze. Dla zachowania bezpieczeństwa kąt nachylenia między poziomym podłożem a drabiną przystawną powinien wynosić od 65 do 75 stopni. Dobra, odpowiedz na pytanie, na którym rysunku przedstawiono ustawienie drabiny zgodnie z wymaganiami bezpieczeństwa. Dobra, czyli tak, jeżeli chodzi o odpowiedź A, tutaj mamy kąt prosty. Jeżeli tutaj jest 12 stopni, to wiemy, że tutaj też jest 12 stopni. I teraz musimy się zastanowić, ile stopni będzie w tym miejscu. Każdy z Was pewnie kojarzy, że suma miar kątów w trójkącie to jest 180 stopni. Więc jeżeli rozpatrzymy sobie odpowiedź A, no to tutaj musimy się zastanowić, ile nam brakuje do 180. Jeżeli do 12 stopni dodam 90 stopni, to uzyskam 102 stopnie. No i ten kąt, który jest w tym miejscu, powinien wynosić 180 stopni, odjąć 102 stopnie, czyli będzie to 78 stopni. Tak? Więc zwróćcie uwagę, że 78 na pewno nie należy do tego przedziału, więc to nam odpada. Jeżeli chodzi o odpowiedź B, jeżeli tutaj jest 118 stopni, to wiemy, że ten kąt musi się dopełnić do kąta półpełnego. Czyli no, <laughs> nie będę już tutaj specjalnie rozpisywał tego działania, tutaj będzie 62 stopnie oczywiście, tak? Ponieważ 62 i 118 razem dają 180 stopni, tak? Jeżeli chodzi o odpowiedź C, no tutaj jest dość ciekawa sprawa. Mianowicie, no na pewno tutaj jest kąt prosty, tak? No bo no nie rozpatrujemy żadnych innych sytuacji, ale teraz jeżeli tutaj jest x, a tutaj jest 2x, to tutaj występuje trójkąt ekierka, tak? Trójkąt ekierka, czyli ten trójkąt 30, 60, 90. Ja go może tutaj narysuję. To znaczy, jeżeli tutaj mam kąt prosty, tutaj jest 60 stopni, tutaj jest 30 stopni, to ten bok to jest A, ten bok to jest 2A, a ten bok to jest A pierwiastków z 3. Czyli widać, że ten kąt musi wynosić 60 stopni.
No i 60 stopni znowu się nie zawiera w tym przedziale, więc no praktycznie na pewno będzie to odpowiedź D. Tylko teraz, jeżeli chcielibyśmy sobie to rozpisać, to będzie wyglądać to w ten sposób, że mamy 4 alfa. Tak? Jeżeli do alfy dodam 3 alfa, to wychodzi 4 alfa i wiemy, że te dwa kąty razem muszą dać 90 stopni. Ponieważ jeżeli mamy trójkąt prostokątny, to dwa kąty ostre zawsze dają 90 stopni. I żeby policzyć alfę, dzielimy sobie to na 4, czyli wyjdzie, że alfa to jest 22,5 stopnia. Tak? A ten kąt między drabiną a podłożem to jest 3 alfa. Więc jeżeli to sobie pomnożymy przez 3, to wyjdzie nam 67,5 stopnia. Więc zaznaczamy sobie tutaj odpowiedź D i sprawa jest załatwiona. Ok, przejdę teraz do zadania drugiego. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. W pewnym trójkącie dwa kąty mają miary po 35 stopni. Oznacza to, że trójkąt ten jest. No właśnie, rysujmy sobie sytuację. Jeżeli mamy trójkąt, w którym dwa kąty mają po 35 stopni, to można je sobie oznaczyć w tym miejscu i w tym miejscu. Tak? No i teraz zastanówmy się, ile będzie tutaj stopni. Jeżeli dodamy dwie 35, to wyjdzie nam 70 stopni. I teraz jeżeli chcemy policzyć, ile stopni jest w tym miejscu, to my od 180 stopni musimy odjąć 70 stopni. Jeżeli to zrobimy, wyjdzie nam 110 stopni, dlatego piszę tutaj tę wartość. I musimy odpowiedzieć na pytanie, czy ten trójkąt jest różnoboczny, ostrokątny? No różnoboczny na pewno nie jest, ponieważ to ramię jest takie samo jak to ramię, tak? Czyli na pewno ten trójkąt jest równoramienny. Teraz tutaj jest właśnie odpowiedź B. Równoramienny, ostrokątny. No właśnie, równoramienny jest, ale czy jest ostrokątny? Trójkąt jest ostrokątny wtedy, kiedy wszystkie jego kąty są ostre, tak? A kąt 110 stopni ostry nie jest, więc odpowiedź B nam odpada. Jeżeli chodzi o odpowiedź C, różnoboczny, rozwartokątny, no to już ustaliliśmy, że ten trójkąt nie jest różnoboczny, więc odpowiedź C również nam odpada, co oznacza, że prawidłową odpowiedzią jest D, czyli to jest trójkąt równoramienny, rozwartokątny, ponieważ ma równoramiona i ma kąt rozwarty, więc sprawa, myślę, jest tutaj załatwiona. To lecę do zadania kolejnego, tym razem trzeciego. Zadanie otwarte za 2 punkty. Proste K i L są równoległe. Dobra. Czy kąt DAE zaznaczony na rysunku jest ostry, prosty czy rozwarty? Uzasadnij odpowiedź. Dobra. Czyli teraz tak, jeżeli mamy powiedziane, że prosta K i prosta L są równoległe, no to tutaj będzie można wykorzystać własności, które występują w kątach naprzemianległych, odpowiadających itd., itd. To znaczy, W tym miejscu na bank będziemy mieli wartość 42 stopnie. Tak? No bo to są kąty wierzchołkowe i po prostu tak to działa. Teraz zastanówmy się, ile będzie stopni, chociaż no tutaj nawet nie ma potrzeby tego liczyć. Może inaczej, od razu sobie przejdę do tego kąta. Tylko może zaznaczę to kolorem, żeby było wiadomo, o co konkretnie chodzi. Chodzi mi o ten kąt. Teraz zwróćcie uwagę, że ten kąt musi być identyczny jak ten kąt, ponieważ są to kąty odpowiadające, więc tutaj mogę napisać wartość 42 stopnie. A jeżeli chodzi o ten kąt, który jest w tym miejscu, no to jest on wierzchołkowy względem 47, czyli tutaj możemy sobie napisać 47 stopni. I teraz, jeżeli mamy coś takiego, to warto w tego typu zadaniach też napisać jakieś komentarze, także kąt E, A i powiedzmy tutaj mamy jakiś punkt W równa się 42 stopnie, czyli kąt WAD będzie równy 47 stopni, czyli ten kąt zaznaczony na rysunku, czyli DAE, to jest suma tych dwóch kątów, czyli jest to 89 stopni i to oznacza, że to jest kąt ostry. No i sprawa jest tutaj już załatwiona, czyli jak widzicie, można w bardzo łatwy sposób zdobyć czasami te dwa punkty na egzaminie ósmoklasisty. Dobra, lecę w takim razie dalej do zadania czwartego. Jest powiedziana tutaj następująca rzecz. W trójkącie ABC największą miarę kąta ma kąt przy wierzchołku C. Miara kąta przy wierzchołku A jest równa 48 stopni, a miara kąta przy wierzchołku B jest równa różnicy miar kąta przy wierzchołku C oraz miary kąta przy wierzchołku A. Dobra, no to przede wszystkim najważniejszy tutaj będzie rysunek. Może tutaj go zrobię. Narysuję jakiś randomowy trójkąt. No i teraz trzeba się jeszcze raz wczytać. Największy kąt jest przy wierzchołku C. No to zaznaczę sobie tutaj powiedzmy kąt C, znaczy kąt, wierzchołek C. Tutaj będzie wierzchołek A, tutaj będzie wierzchołek B. Miara kąta przy wierzchołku A jest równa 48 stopni. No to można sobie to w ten sposób zapisać. A miara kąta przy wierzchołku B jest równa różnicy miar kąta przy wierzchołku C oraz miary kąta przy wierzchołku A. Czyli teraz można sobie napisać, że kąt przy wierzchołku C to będzie jakieś alfa. Tak? I teraz to, co stoi przy B, to jest różnica tych kątów. Przy czym teraz trzeba się zastanowić, co od czego będziemy odejmować. 48 od alfa czy alfa od 48? No, wiemy, że musi nam wyjść wartość dodatnia przy wierzchołku B. Więc od liczby większej musimy odjąć liczbę mniejszą. A jasno jest powiedziane, że największy kąt jest przy wierzchołku C. Czyli teraz, jeżeli chcemy ustalić miarę kąta przy wierzchołku B, to od alfa trzeba odjąć wartość 48 stopni. No i teraz, jeżeli mamy opisane w ten sposób kąty w trójkącie, to policzmy sobie, ile w takim razie tutaj mamy stopni. Czyli układamy sobie bardzo proste równanie, mianowicie alfa plus 48 stopni dodać alfa minus 48 stopni równa się 180 stopni, ponieważ to jest suma miar kątów w trójkącie. Teraz 48 można ze sobą wyeliminować, tak? Więc po lewej stronie zostanie 2 alfa, a po prawej będzie 180 stopni. I teraz jeżeli chcemy policzyć alfę, to dzielimy to przez 2, w wyniku czego wyjdzie nam, że alfa to jest 90 stopni. No i teraz to oznacza, że przy wierzchołku C mamy 90 stopni. A jeżeli chcemy policzyć miarę kąta przy wierzchołku B, to od 90 odejmujemy sobie 48 i wyjdzie nam 42 stopnie. Tak? Więc pierwsze zdanie na pewno będzie zdaniem fałszywym, tak? No bo nie ma tutaj 48. No i teraz jeszcze druga sprawa. Trójkąt ABC jest prostokątny. Mamy kąt prosty przy wierzchołku C, więc będzie to na pewno zdanie prawdziwe. I tyle, jeżeli chodzi o przykład czwarty, więc przejdę do kolejnego zadania, piątego. Na rysunku przedstawiono równoległobok ABCD i trójkąt równoramienny AED, OK, w którym DE jest równe AE. Dobra, ja to od razu zaznaczę. Czyli to i to jest tej samej długości. Jeszcze jest powiedziane, że tutaj mamy 106 stopni, w porządku. Jaką miarę ma kąt AEC? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. No dobra. Żeby to ustalić, to trzeba wiedzieć, jakie zależności występują w przypadku kątów, które są kątami równoległoboku. Jeżeli tutaj mamy 106 stopni, to zasada jest taka, że dwa sąsiadujące kąty w równoległoboku zawsze dają 180 stopni. Czyli tutaj będziemy mieli 74 stopnie. Tutaj analogicznie też musimy mieć 74 stopnie. Tak? No i wiadomo, że kąt w całości przy wierzchołku A będzie równy 106 stopni. Ale teraz to nam nie jest aż tak bardzo potrzebne, ponieważ my musimy się dokopać do tego kąta AEC. I teraz, żeby ten kąt znaleźć, to potrzebujemy tego kąta, tak?
A żeby znaleźć ten kąt, to potrzebujemy tego kąta. Przy czym miara kąta, no tego zaznaczonego przed chwilą przeze mnie, będzie taka sama jak miara kąta przy wierzchołku D, ponieważ trójkąt AED jest trójkątem równoramiennym. Tak? Bo jasno jest powiedziane, że DE jest równe AE. Więc jeżeli tutaj mamy 74 stopnie i tutaj mamy 74 stopnie, to suma tych dwóch kątów to jest 148 stopni. I teraz jeżeli chcemy policzyć miarę kąta przy wierzchołku powiedzmy E, ale zaznaczonego z tej strony, to będzie to 180 stopni odjąć 148 stopni. Czyli wynik to jest 32, tak? Więc tutaj mamy 32 stopnie. I teraz jeżeli chcemy policzyć ten kąt na zewnątrz, tak w cudzysłowie, to od 180 musimy odjąć 32, czyli będzie to 148. Tak więc tutaj możemy sobie zaznaczyć odpowiedź A. No i sprawa jest załatwiona. Dobra, to lecę do kolejnego przykładu, szóstego. Dany jest trapez KLMN, w którym boki LM i MN są przystające. Jeżeli jest powiedziane, że boki są przystające, to znaczy, że są takie same. Tak, to ja od razu zaznaczę to może kolorem. Czyli LM i MN. Ok. A przekątna LN jest prostopadła do boku KN, czyli jest tu narysowane w porządku. I trzeba odpowiedzieć tutaj na pytanie. Oceń prawdziwość podanych zdań. Kąt ostry NKL ma miarę 64 stopnie. NKL, no to wiadomo, że jest w tym miejscu. No i teraz jeżeli chcemy policzyć ten kąt, to zwróćcie uwagę, że no musimy zsumować te dwa, czyli 90 plus 26 stopni to jest 116 stopni. No i od 180 stopni trzeba odjąć to 116 stopni, czyli wyjdzie nam wartość 64 stopnie. Czyli pierwsze zdanie na pewno jest zdaniem prawdziwym. No i teraz jeszcze trzeba odpowiedzieć na drugie pytanie. Trapez KLMN jest trapezem równoramiennym. Dobra, czyli teraz tak, jeżeli tutaj jest 26 stopni, to w przypadku trapezu występuje taka własność, że ten kąt jest dokładnie tym samym kątem, co ten kąt, ponieważ są to kąty na przemian ległe. Czyli tutaj mogę sobie zapisać, że mam 26 stopni, a skoro wiemy, że NM i ML są tej samej długości, to w tym miejscu również będzie 26 stopni. I teraz jeżeli trzeba ustalić, czy ten trapez jest równoramienny, no to widać, że 26 stopni i 26 stopni to jest 52 stopnie i kąt przy wierzchołku K i kąt przy wierzchołku L nie są takie same. Czyli to zdanie jest zdaniem fałszywym, ponieważ trapez nie jest równoramienny.
Dobra. To mamy zrobione, to przejdę do zadania siódmego i jest tutaj następująca treść. Dany jest trójkąt ABC, w którym kąt przy wierzchołku C ma miarę 45 stopni. Na bokach AB i BC zaznaczono punkty D i E, przez które poprowadzono prostą równoległą do boku AC. Ok, tutaj wszystko jest to powiedziane. Prosta DE tworzy z bokiem AB kąt o miarze 140 stopni. Oceń prawdziwość podanych zdań. Kąt BAC ma miarę 45 stopni. Ok. Żeby to ustalić, no to trzeba tutaj znaleźć pewne zależności. I teraz tak, jeżeli tutaj jest 45 stopni, to wiemy, że w tym miejscu również musi być 45 stopni, ponieważ jeżeli DE jest równoległe do AC, no to siłą rzeczy występują tego typu zależności, tak? No dobra, tutaj już to opisałem, ale można to też zrobić na inny sposób. W każdym razie może opiszę te wszystkie kąty, jakie będą tutaj występować. Jeżeli tutaj jest 140 stopni, to tutaj musi być 40 stopni. No już nie będę pisał tych obliczeń, no bo myślę, że to jest dość oczywista sprawa, tak? Razem te dwa kąty dają 180, więc tutaj musi być 40. Więc kąt przy wierzchołku B, może tutaj dam taką strzałkę, to będzie 180 stopni odjąć 85 stopni. Tak, może ja napiszę to w ten sposób, 40 i 45, więc jeżeli to odejmiemy, mamy wartość 95 stopni. Tak? No i teraz, jeżeli chcemy ustalić, jaki jest kąt przy wierzchołku A, tak, no bo nas pytają o kąt BAC, czyli o ten kąt, to znaczy, że od 180 stopni musimy odjąć 45 i 95, tak? Czyli jeżeli to odejmiemy, to razem to jest 140, więc wyjdzie 40 stopni. No i jeżeli trzeba odpowiedzieć na pytanie, no to wiadomo, że jest to zdanie fałszywe. No i druga sprawa. Kąty trójkąta BDE, czyli tego małego, i kąty trójkąta ABC mają równe miary. No to tutaj mamy 40, 95, 45, tutaj mamy 40, 95, 45, więc jest to zdanie jak najbardziej prawdziwe. Ok, no i sprawa jest załatwiona, to przejdę do zadania ósmego. Figura zacieniowana na rysunku jest równoległobokiem. W porządku. I teraz pytanie. Suma miar kątów alfa i beta wynosi 180 stopni. No tutaj tego nawet nie trzeba specjalnie liczyć, ponieważ wiadomo, że dwa sąsiadujące kąty w równoległoboku dają zawsze 180 stopni, więc tutaj zaznaczamy sobie prawdę. Ale druga sprawa. Kąt alfa ma miarę 3 razy mniejszą niż kąt beta. Ok, to już jest trochę ciekawsza sprawa, ale też bardzo prosta.
Jeżeli chcemy policzyć kąt alfa, to wystarczy od 180 stopni odjąć 135 stopni. Tak, ponieważ te dwa kąty tworzą kąt półpełny. I teraz jeżeli to sobie odejmiemy, to alfa to będzie 45 stopni. Więc jeżeli alfę już mamy ustaloną, że to jest 45 stopni, no to teraz jeżeli chcemy policzyć betę, no to od 180 odejmujemy 45 stopni, czyli wyjdzie 135 stopni, tak? No i jeżeli mamy powiedziane coś takiego, no to trzeba ustalić, czy kąt beta rzeczywiście jest trzykrotnie większy od kąta alfa. No to zwróćcie uwagę, że jeżeli 45 pomnożę przez 3, to wyjdzie 135 stopni, tak? Czyli to zdanie jest prawdziwe. Dobra. No to przejdźmy sobie w takim razie już do ostatniego zadania na dzisiaj, dziewiątego. I jest tutaj powiedziane coś takiego. Na rysunku przedstawiono trójkąt równoramienny KLM, ok, o ramionach KM i LM, czyli no widać, że ten odcinek i ten odcinek są tej samej długości. Miara kąta KML jest dwa razy większa niż miara kąta KLM. Dobra, czyli KML jest tutaj i wiemy, że ten kąt jest dwukrotnie większy niż KLM. Czyli KLM jest w tym miejscu. Jak teraz sobie to oznaczyć? No, najprościej będzie zapisać, że tutaj jest x, a tutaj będzie wtedy 2x, no bo ten kąt jest dwa razy większy, no to inaczej być nie może. I dodatkową rzeczą, którą trzeba tutaj uwzględnić, jest to, że kąt przy wierzchołku K musi być równy x, ponieważ to jest trójkąt równoramienny. I teraz trzeba tutaj odpowiedzieć na pytanie. Miara kąta KLM jest równa, no właśnie, ile? No to ułóżmy sobie proste równanie, czyli 2x plus x plus x to jest razem 180 stopni. Tak? Czyli 4x to jest 180 stopni. Jeżeli podzielimy sobie to na 4, to wyjdzie, że x to jest 45 stopni. Więc mamy tutaj na pewno odpowiedź B. I druga sprawa, trójkąt KLM jest, no i trzeba odpowiedzieć, czy rozwartokątny, czy prostokątny. Dlatego w tym celu proponuję ustalić, jakie mamy miary kątów. Tutaj jest 45 stopni, tutaj jest 45 stopni, a u góry 2x to będzie 90 stopni, tak, bo 2 razy 45 to jest 90. Więc jeżeli mamy taką sytuację, to zaznaczamy sobie oczywiście odpowiedź D, że to jest trójkąt prostokątny. No i tym samym zakończyłem ostatnie zadanie, które dzisiaj dla Was przygotowałem. No i jak widzicie, nie ma tutaj absolutnie skomplikowanych rzeczy. Zadania są proste, schematyczne, no i uważam, że warto je dobrze opanować, żeby no zdobyć te punkty, które będą do zdobycia właśnie za kąty.
Dobra, na dzisiaj to tyle. Jeżeli podobało Ci się to nagranie, to bardzo gorąco zachęcam Cię do subskrypcji kanału, do dawania łapek w górę. W dalszych nagraniach będę kontynuował zagadnienia związane z geometrią. W lekcji numer 13 omówię bodajże pola i to będzie również bardzo istotny temat, za który będzie można zdobyć dużo punktów. Dobra, na dzisiaj to by było tyle. No i widzimy się w następnym nagraniu. Na razie.